Cześć Wam. Dzisiaj porozmawiamy o dwóch bardzo ważnych tematach. Tematach, które dotykają każdego z nas. Nieważne, czy jesteś z prawej, lewej, czy ze środka sceny politycznej. Tematy takie jak miłość oraz duże pieniądze, a może pieniądze, dotykają każdego z nas. No ale oczywiście, jak to ze mną bywa, nie mogę też zapomnieć o WOŚP i panu Patryku Jakim i Jarosławie Selinie, którzy naprawdę w tym roku, kiedy jest tak wielka odwilż polityczna, postanowili także wesprzeć Fundację WOŚP. Cześć, ja mam na imię Sebastian i dzisiaj na moim vlogu chciałbym zacząć od historii, historii wielkiej miłości, jaką zgłosił do mnie mój widz. Tak, tutaj widzicie naszą konwersację, ja zasłaniam dane widza, gdyż no nie życzył sobie, aby wszystko pokazywać. Historia wielkiej miłości, która zaczęła się pięćdziesiąt lat temu w Wałbrzychu. Dzisiaj zatacza krąg i mój widz, pan Aleksander, a raczej Olek, bo tak prosił, żebym się do niego zwracał, zakochał się w Wałbrzychu i stracił swoją wielką miłość na pięćdziesiąt lat. Nie będę mówił nazwiska pani Ewy, gdyż złamię pewno jakąś ustawę, może RODO, ale zaznaczę tylko, iż pani Ewa ma tak samo na nazwisko, znaczy pięćdziesiąt lat temu miała tak samo na nazwisko, jak znany dealer Nissana z Wałbrzycha. Więc wszyscy, którzy są z Wałbrzycha, wiedzą, że właściciel salonu Nissana, który był także uczestnikiem rajdu Paryż-Dakar, nazywa się dokładnie tak samo jak pani Ewa. Ale wejdźcie na mój Instagram, tam jest więcej na temat tej wspaniałej, pięknej historii, która czeka na finał przez pięćdziesiąt lat. Tutaj macie link do mojego Instagrama, w opisie do filmu też znajdziecie link do mojego Instagrama. Pan Aleksander po pięćdziesięciu latach za moim pośrednictwem dzisiaj zwraca się do wszystkich moich widzów, którzy są z Wałbrzycha, mają kogoś znajomego w Wałbrzychu albo po prostu kiedyś mieszkali w Wałbrzychu. Pan Aleksander szuka Ewy, która pięćdziesiąt lat temu mieszkała na ulicy Długiej sześćdziesiąt pięć przez trzynaście na osiedlu Piaskowa Góra. Wtedy tam mieszkała, dzisiaj już z tego co wiem nie mieszka, bo pan Aleksander był, szukał jej osobiście, nie znalazł, więc zwraca się do mnie. Pierwsza miłość pana Aleksandra, która uciekła mu pięćdziesiąt lat temu, dzisiaj dzięki wam i trochę mnie też, może wrócić na dobre tory. Więc proszę was, jeżeli sami jesteście z Wałbrzycha, mieszkacie w Wałbrzychu albo znacie kogoś z Wałbrzycha, sprawdźcie, czy ten ktoś zna panią Ewę, która pięćdziesiąt lat temu mieszkała na ulicy Długiej sześćdziesiąt pięć przez trzynaście na osiedlu Piaskowa Góra. I w tym pięknym, wspaniałym dniu, kiedy kończy się wielki finał Orkiestry Świątecznej Pomocy, niech wielka miłość pana Aleksandra za naszym pośrednictwem wróci na dobre tory.
Ja w tym miejscu muszę zadać pytanie panu Aleksandrowi. Czy pan jest pewien, że pan chce odszukać panią Ewę? Ja osobiście mam nie za pozytywne doświadczenia z kobietą z Wałbrzycha, ale jako wieczny optymista i osoba wierząca w miłość, w sumie tę miłość znalazłem. Życzę panu jak najlepiej i zrobię wszystko, co w mojej mocy, żeby pan tę kobietę odnalazł. Dzięki tej historii już wiecie i widzicie, jak ważnym jest, żeby subskrybować mój kanał. Wszyscy, którzy subskrybują, mogą odnaleźć miłość swojego życia. A więc subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie i wysyłajcie tę historię, historię miłości pana Aleksandra do wszystkich, których znacie, a są z Wałbrzycha. Kolejnym tematem, który dotyka każdego z nas, są pieniądze. Te duże, jak na przykład sto siedemdziesiąt pięć milionów zebranych w chwili obecnej przez Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy. Tak, trzydziesty drugi finał tejże, moim zdaniem, największej organizacji charytatywnej na świecie właśnie dobiegł końca. Są to także pieniądze te mniejsze, dziewięć tysięcy sześćset, które dzięki Wam udało się dorzucić do tej wielkiej wośpowej skarbonki. Moja aukcja, którą wystawiłem na WOŚP, osiągnęła dziewięć tysięcy sześćset. Bardzo Wam za to dziękuję. Ale problemem są także te mniejsze pieniądze, jak pięćdziesiąt czy sto złotych. W tym miejscu chcę Wam podziękować właśnie za te dziewięć tysięcy sześćset, które uzbieraliśmy na WOŚP. I chcę powiedzieć, osoba, która wylicytowała, niech jak najszybciej się ze mną skontaktuje. Najlepiej proszę na Instagramie, bo tam najszybciej odpowiadam. Ale skoro już zacząłem mówić o tych małych pieniądzach, jak pięćdziesiąt sto złotych, to muszę przytoczyć historię, kawałek historii z mojego życia. Życia pełnego zwrotów akcji. I wiem, że będzie dla Was dużym zaskoczeniem, kiedy Wam powiem, że parę lat temu pięćdziesiąt złotych dla mnie było wielkim, wielkim wyczynem finansowym. Pamiętam chwilę, kiedy miałem do wyboru albo kupić bilet P K P i jechać na spotkanie mogące dać mi pracę, lub po prostu za te kilkanaście złotych kupić sobie coś do jedzenia. Pamiętam chwilę, kiedy szedłem na strych u mojego taty nie po to, żeby szukać pamiątkowych zdjęć, ale po to, żeby szukać rzeczy, które mogę sprzedać na O L X-ie. Tak, dokładnie takie czasy pamiętam. Kilka lat temu, kiedy zbankrutowałem, praktycznie z dnia na dzień w wieku czterdziestu lat musiałem się wprowadzić do domu mojego taty. Przed tą sytuacją żyłem na świeczniku. Byłem panem swojego życia, a także rozdawałem karty w życiu wielu osób. Kiedy zbankrutowałem, straciłem całkowicie pewność siebie. Moje poglądy polityczne, tak samo wtedy, jak i dzisiaj, były solidne. Nigdy nie zmieniłem zdania, nigdy nie spróbowałem zbratać się z wrogiem. To niestety powodowało, że nie mogłem znaleźć przez długi czas pracy i postanowiłem wyjechać na Bali. Oczywiście w tej decyzji pomogli mi bliscy, pomogli mi przyjaciele. Dzisiaj Nie tylko odwdzięczam się tym, którzy mi pomogli, ale także odwdzięczam się wszystkim innym, bo wiem i wierzę, że dobro wraca. Dobro, które ludzie mi dali, które do mnie w tamtych ciężkich dniach trafiło, nie tylko za pośrednictwem WOŚP-u, ale także za pośrednictwem na przykład pana, pana Aleksandra, chcę, żeby wróciło do wielu ludzi. Oczywiście te dwie historie to jest tylko malutki wycinek tego, co robię. Dlatego dzisiaj także chciałbym pokazać Wam mój poradnik. On jest całkowicie darmowy. Nie ma tam ani pięciu groszy do zapłaty. Daję Wam poradnik, bo jako osoba, która miała potężne problemy finansowe, wiem, że problemy finansowe przeradzają się w problemy w życiu osobistym, a także w problemy mentalne. Przez wiele miesięcy borykałem się z depresją. Wyszedłem z tego, stanąłem na nogi i wiem, jak wiele wtedy zależało od podejścia do własnego mentalnego zdrowia. Jeżeli ty lub ktoś tobie bliski jest dzisiaj też w takiej sytuacji, proszę cię, kliknij ten link, pobierz poradnik albo wyślij ten link komuś, kto potrzebuje takiej pomocy. Poradnik jest za darmo, nic cię nie kosztuje, nic nikogo nie kosztuje. Prześlij go, a będę i ja, i osoba, której go prześlesz, na pewno wdzięczni. Te dziewięć tysięcy, ponad dziewięć tysięcy, które przekazujemy na WOŚP, jest tylko jedną małą kroplą w oceanie potrzeb, które musimy wykonać, aby w Polsce było więcej szczęśliwych ludzi. No i na koniec obiecana historia Patryka Jakiego i Jarosława Selina. Zaskoczę was, ale obaj panowie wspierają WOŚP. Tak serio. Tu macie dowody przelewy, które i pan Selin, i pan Jaki wykonali na rzecz Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Przesłali oni po tysiąc pięćset złotych, ale uwierzcie mi, te przelewy nie są wynikiem ich dobroci serca czy wielkości ich rozumu. Te przelewy są tylko i wyłącznie wynikiem tego, że niezawisły, niezależny sąd w Gdańsku nakazał im wpłatę na rzecz Fundacji Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Obaj panowie zostali pozwani w trybie wyborczym, a Patryk Jaki za używanie wulgarnych słów w kierunku posłanki Pomaski właśnie musiał wpłacić tą niewielką kwotę. Jak patrzę na histeryczne działania polityków PiSu w ostatnich dniach, to jestem pewien, że za chwilę będzie więcej przelewów szło od histeryków z PiSu do Fundacji Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. No chyba że się mylę i jest inaczej. Jeżeli tak jest, napiszcie mi to w komentarzu, a ja jak zawsze za każdy komentarz, subskrypcję oraz lajka jestem już Wam teraz bardzo wdzięczny. Dziękuję, pa!